Banan, banan.
Eee!
A.
O kurwa, handicap dostałem.
Kotki?
Gdzie jest? Nice.
<laughs>
Ale mid wchodzą?
Mid, mid.
Jeden leży.
Na bananie macie. Na bananie jest, na bananie.
Prawie leży. Gdzieś BS jeszcze powinien być. Banan ostatni.
Nice. I banan, i banan, i banan. Dobrze, pięknie.
Dobrze.
Będzie.
Cofnął w domku mi, cofnął w domku mi, więc słuchajcie. Z balkonu co?
Wbiłem? No, no.
Wchodzą. Jest już na bombsite.
O kurwa! Ale kurwa porwało temat. Ja pierdolę! Kurwa!
Dobrze jest w chuj!
Ja pierdolę!
O kurwy!
Jakie Kongo, kurwa!
Nice.
Dobra, dobra, to ja z mida schodzę.
O kurwa!
Ja idę od CT.
Wyczaił mnie jebany! Tylko kurwa bez defa? Czy to się zdąży?
O kurwa.
Zdążysz, zdążysz.
Nie, nie zdążysz.
Zdążysz, zdążysz. Zdążysz.
Nie.
Kurwa!
Nie.
Kurwa!
Jest!
Oj, cyk!
Nie wiem, jak to możliwe. Ja pierdolę.
Zdążył, ja pierdolę, jak blisko!
Ja pierdolę. Dobra, jestem w chuj zmotywowany, nie?
Dostał jeden, świetnie.
O kurwa, pierdolnąłem.
Oj.
O kurwa! O chuj, ja pierdolę. Kurwa, jak to się stało?
Jest, dobrze, dobrze.
Ja mam 35 HP.
Naturalne doznania.
On jest jebnięty, on jest jebnięty.
On jest jebnięty. Dawajcie go we dwójkę naraz. Dobrze, mamy to.
Dobrze, dobrze, na dwa baty, kurwa, saja!
Jest!
Dobra, co
Co robimy?
TT, TT.
bierzemy?
No CT! Da, moi drodzy, jedziemy, kurwa!
Będzie git. Lecimy z tym od razu, z Kevlarem.
Nakurwiamy!
Hejkę, hejkę.
Plac czysto na razie.
Poszedł jakiś ten, nice.
Odnoga jeden. Rozlany na odnodze. Dwóch odnoga, ja mam za mało volume.
Rotuję do was. Nice.
Jeszcze blisko leży, zajebiście, Paris, kurwa.
Nice.
Odnoga jest czysta cała.
I na placu, drabinka.
Zaraz będę na
Biegnie, biegnie.
Ja ich podjechałem.
Dobra.
O kurwa!
Uważaj, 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 uważaj.
W LC1 idzie z bombą, podchodzi wam pod środek. I LK ostatni, po prawej waszej.
Nice, mamy.
Mógł popierdolić już. Ale jest,
Nice.
Nice.
kurwa, dobrze,
Jest!
Dobrze,
dobrze!
4 HP, 5 ammo mi zostało.
dobrze, dobrze.
Dobrze, kurwa,
Kupujemy?
Strzelanina była.
klasa.
Kupujemy?
Famasa
Proste, że tak.
Tak.
najlepiej, ale jak chcecie, no co tam.
Wybiegają, kurwa, na pociągi.
Środek wyszli.
Czyli gdzie, kurwa?
O kurwa, wyszli środek, środek, środek już, SK, SK blisko.
Okej, dobra, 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 dobra.
Przy wagonie Malrobina był.
Nice! Kurwa. Ja pierdolę.
Dobrze, MK za tobą gdzieś.
Kurwa, nice.
Kocham, kocham ten spek...
No, trochę przesadziłem. Każdy skina sprzedać może. Na Skin Kantorze. Na skinkantor.pl bardzo łatwo i w kilka sekund możecie sprzedać skiny ze swojego ekwipunku. Pieniądze możecie wypłacić na wiele sposobów, takich jak PayPal, PaySafeCard, gift cardy oraz różne rodzaje kryptowalut. Za sprzedawane skiny otrzymacie bonusy przy każdej transakcji. Zachęcam Was do używania kodu INNOCENT, dzięki któremu otrzymacie dodatkowe 5% zniżki do każdej sprzedaży. Pozdrawiam i polecam.
Aj, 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 aj.
Ja trzymam cały środek, nic tutaj nie widzę.
Patrzę górę, ty patrz dół.
Jaskuła to będzie.
A, jeszcze Elka jest. Elka wychodzi.
Nice, dobrze.
Jeszcze jeden.
Kurwa, tory.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Nie zdąży. 4 sekundy ma.
Masz go tam, Matius. Nice!
Zajebiście, kurwa.
Nice, pięknie, dobrze, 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 dobrze.
Klasa.
Boże, jak...
Kurwa, mogłem go zabić, tylko jakoś, nie wiem, przycelowałem jak idiota, no.
Nie, spokojnie.
Spokojnie, stary. Dobrze, że kurwa,
Nerwy to jest
Wiadomo, wiadomo,
naprawdę...
turniej.
ale musi być ta krytyka, musi być ten zjebanie samego siebie, żeby teraz zagrać
Tak, tak, tak.
Dokładnie.
lepiej.
Nie, dobrze, dobrze.
Nie?
O kurwa, dobra, wracamy.
Zamek 5!
O kurwa, dzieje się tam.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Wyszli zamek jeszcze.
Ja pójdę górny. Mam jednego.
Dobre, kurwa, w chuj.
Mamy pakę, mam pakę.
Mam pakę.
Dolny jeden.
Paka jest na rampie do tego.
Leży. Saju leży, jeszcze góra, jeden? Dobra, git, nice.
Nice, kurwa.
Dobrze, panowie, dobrze.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Mam go.
Leży jeden ze środka.
Jeszcze, wow, nice. I jeszcze jeden wrócił na respa od siebie.
Nice.
I ten.
Ajajaj, byłem low.
Nice,
Wow.
Dobrze,
nice, nice.
Dobra, nice, mamy to.
dobrze. O kurwa, handicap dostałem. Położył B.
O kurwa. B?
Na zamkniętym.
Ta.
Tak.
Poszedł wzdłuż.
Dobra, ja pójdę od CT, ja pójdę od CT.
Nie, mógł tędy iść.
Ja jestem od Terro, na zamku go nie
Dobra, w sumie rację.
Mam go tu.
widzę.
A, jestem obok niego.
Kotki?
Gdzie jest? A, jest. Okej.
<laughs>
Nice, dobra.
<laughs>
O kurwa. Od noga, od noga, od noga, od noga, od noga, gęsto, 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 z trzech albo z trzech przynajmniej.
Dobra, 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 dobra.
Kurwa, Matius 22?
Kurwa.
Ja pierdolę. Matys jest w takiej formie, nie? To jest hit, kurwa.
Yo!
Ja pierdolę.
Ja
Musiałem podskoczyć, żeby go zabić.
to stary nie nadążam, kurwa, bo ja idę spokojnie, nie nadążam przyjść, a już wszyscy kurwa nie żyją.
Ej, szczerze, Matys jest tak dobry, kurwa. Serio, jestem w szoku, nie?
Ale on zrobił coś takiego, że miał
<laughs>
Ale szybko.
Matys jest takim szefem.
reload na WP, podskoczył, żeby być jakby nad tą przerwą wagonu i wtedy wyjebał, nie?
No. No. A, damn.
Dziękuję, że zauważyłeś ten kunszt.
Kurwa mać.
Gdzie?
Jeszcze jeden.
Na B?
Tak, bomba na zamkniętym.
To chodźmy, to chodźmy, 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 chodźmy.
Tak, idziemy, idziemy.
I ty.
Mam 50 HP.
Jest drabinka.
Zszedł na dół, drabinka schodzi. Wychodzi, wychodzi wam. Nice.
Coś podbiegło, nie?
Coś podbiegło, ale nie wiem, kurwa, dokładnie co.
Zony został może na razie.
Bo to jakieś dziwne dźwięki są.
Zostanę, no.
Dobra. Ja pójdę eską. Ok?
Jeden leży. Jeden gdzieś, kurwa, za mną chyba był.
Paka leży, paka otwarty, otwarty.
Tak, tutaj teraz po lewej powinien być.
Nie słyszę.
Wow.
Tak jest.
Nice.
Mamy ich, mamy ich. Kurwa, 14-1, znaczy 0. Ja pierdolę.
Kurwa, nice.
Idź ktoś ze mną do Elki 1 i trzech drabiną zejdźcie.
Dokładnie.
Dobra, idę do Elki.
To ja też.
Wejdę drabinką.
Ja nie.
A gdzie?
Uwaga, bo teraz, kurwa, oni mają łatwiej dużo, nie? Do prawej tam.
A, tutaj, to ja drabiną idę.
Tak, uważajcie. No skracać.
Ej, gdzie to się plantuje?
Tu, przede mną.
Kurwa mać.
Tu.
A, dobra.
Kurwa, bursta włączyłem! No czemu się...
Kurczę, Molek.
Jebany burst mi się nie chciał wyłączyć.
No nie mogę tego zaplancić!
Z respa.
Pojebie mnie zaraz. Ale kurwa jestem szmatą. Dobrze!
Spokojnie, Zony, jedziemy.
Uważaj, tam jeszcze jeden do respa jest.
Ja się zaplantować ptaka.
I od respa, od respa, kurwa.
Kurwa!
Ale jaja.
Jebany, no!
Ale...
Zaplantować!
Kurwa no! Ale tam zeszmaciłem!
Spokojnie no, to jest tak ciężko będzie.
Kurwa, jebać tego bursta, nie?
Ja nie rzucajcie mi paki, coś...
Semi-automatem napierdalam.
Ona tak jakby się plantowała, ale z takim delayem strasznym. To co Multi miał wczoraj na nuke'u.
<laughs>
Tak, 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 spokojnie, spokojnie. Oj, oj, oj.
Otrzep się! SK. Dwóch SK.
Dobra, ten Glock to jest kurwa... Ja pierdolę, ten Glock jest...
No to jest gówno w chuj, nie?
To jest takie gówno, kurwa, tym się nie da strzelać.
Kurwa mać.
Dobrze, dobrze, Mateusz.
Jeszcze kurwa! Aj kurwa!
Nie ma amunicji, kurwa.
Od razu na rampie na dole jest.
Kurwa, no.
I góra.
Ale intuję.
Kurwa.
Ja pierdolę, ale nas rucha.
Ja pierdolę.
Kurwa, ale zasadził, jebany!
Ty, jaki dobry! Final form. Jeb.
Uuu!
Nie, jebaj.
Jebaj, będziemy mieli już teraz hajs. Dobrze, dobrze. Na górze masz jeden, dobra.
Zobacz, jakie doświadczenie. Jak sobie zespotował, kurwa!
Dobrze, ja pierdolę!
Matius, jebaj! Aj,
Kurwa!
Było blisko, było blisko, było
kurwa, ale już to widziałem. Ale...
Ja go dopiero
blisko, dobrze, dobrze.
Kurwa.
później zobaczyłem, jak do mnie strzelił.
Kupujemy, kupujemy.
Ale stary, kurwa, jaki tam movement był, jakie czeki z tego wagonu, nie?
Dobra.
Dawać, gramy, kurwa, wkurwiłem się.
Ja mogę kupić.
Szukam. Zginę. No, spray to kurwa nie jest
Kurwa, niedobrze. Wejdziemy?
Nie, no dobrze, spokojnie, daj, idziemy na B.
mocna strona, ewidentnie.
Oni tu mogą być.
Zapomniałem znowu o tym, kurwa.
Uważaj.
Wjeżdżać.
SK1.
Chroń mnie, chroń mnie!
Dobrze, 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 dobrze.
Podkładam.
SK. O,
Drabinka.
Kurwa, no co jest?
wyszli z SK.
Ja
Aj.
Od respa idzie, uważaj, plecy się robi chyba.
pierdolę.
Spokojnie, kurwa.
Ja pierdolę, no! Co za zjebana broń!
Kurwa!
Kurwa, no nie wytrzymam! Nie wytrzymam tego Glocka pierdolonego!
<laughs>
Jebane, kurwa, gąbki na damage.
Od respa.
SK leży. Leży z respa.
Kurwa, no.
Wkładasz?
Połóż bombę.
Tak.
A gdzie ostatni?
Nice.
Dobra, dobra, dobra. I teraz na spokojnie.
Był, no tak tutaj po lewo przy... No właśnie.
Jest...
Od noga, od nogi.
Spokojnie, niech zacznie nie
Od noga.
Ja nie wyjdę.
dajcie mu zacząć ten. Dajcie mu zacząć broić. Nie ma go przy bombie.
Za szóstką. Między 5 a 6.
Dobra, GG.
Nice, panowie.
Nice.
Dobra.
Kurwa.
Nice, kurwa!
Ale powiem wam, pojebana strona, pojebana strona.
GG!
Jest! Ouch.
No to było już ciężej, ale kurwa wygraliśmy, tak?
Już koniec.
16-6.
No, nie ma się co denerwować, to jest normalne, że się przegra kilka rund.
Tak, to jest najważniejsze, to jest najważniejsze.
No.
Dobry.
No.
Czasem będzie 15-16, jeśli przegra.
Nieprzyzwyczajeni,
Ale...
A,
nieprzyzwyczajeni do
No, no.
nieprzyzwyczajeni do przegrywania.
Dobra. A wpuśćcie ich może trochę.
Ło kurwa!
O, pięknie.
No ja odpierdoliłem, ale kurwa Matius jest gotowy, kurwa, nie?
Dobrze, dobrze, rozkurczcie go.
<laughs>
Nice. I co, CT?
Nie mogę. Paweł jest kurwa mocny nawet
CT?
CT, CT.
na kosach, nie?
Trzech, wszyscy domek.
Dobra, dobra, to... Dobra.
O kurwa.
Wjeżdżają, wjeżdżają, wszyscy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja na pizdę mam.
Jeden był rampa jeszcze, zabiłem.
Piasek, piasek.
Jest mid, jest mid.
Jest, leży.
Mid.
Piasek.
Nice.
Nice!
Nice, panowie, nice.
A, zajebiście, kurwa, jedziemy.
Kurka wodna. Let's go, papy, dobre rotacje.
Kurwa.
Domek, dwóch domek, trzech domek, trzech domek
Dobra, ja mam.
Dobra, jedziemy.
wchodzą.
Oni już wejdą.
Weszli do żaluzji, żaluzje.
Kurwa, żaluzje, żaluzje, wchodzą na sajta wchodzą.
Tu na prawo, tu ma na prawo masz multi, no.
Jest short.
Leży jeden. Piachu jeden.
Piaskownica. Uważajcie, żaluzja. Po prawej może być multi.
Ale
Ale już chyba nie żyje.
Chyba z piachu leży.
Zonek go wyjebał go.
Biblioteka.
Biblioteka i site, biblioteka site.
Leży.
Dobra. Plecy na sajcie, na sajcie. Site, site, site.
Kurwa, obity w chuj, obity w chuj.
Dobrze, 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 dobrze.
Nice!
Super.
Tylko kurwa bez defa? Czy to się zdąży?
O kurwa.
Zdążysz, zdążysz chyba.
Zdążysz, zdążysz.
Nie, nie zdążysz.
Zdążysz.
Nie.
Dobrze.
Kurwa!
Nie.
Kurwa!
Jest!
Oj, cyk!
Jest! Nie wiem, jak to możliwe, ja pierdolę.
Zdążył, ja pierdolę, jak blisko!
Ja pierdolę.
Uff.
O kurwa.
To było kurwa close.
Uff, ziemkę?
Kurwa, od razu dostałem banie, ja pierdolę.
Wszyscy, wszyscy!
Ale mid wchodzą?
Mit, mit.
Jeden leży.
Kurwa.
Po prawej mamy gościa jednego.
Aj. Na bananie macie. Jest. Na bananie jest, na bananie jest.
Po prawej leży.
Będzie wchodził teraz już.
Gdzieś BS jeszcze powinien być. I banan ostatni.
Nice. I banan, i banan, i banan. Dobrze. Pięknie.
Dobrze.
Kurwa mać, ale forma też, nie?
Nice.
Innocent, kurwa, szacunek.
O.
No kurwa, coraz lepiej.
Nice, nice.
Z dnia na dzień kurwa coraz lepiej jest, nie?
Jest, kurde.
<laughs> Ale znowu bez defa.
Może powrót do 1.6.
Do chuja. No słuchaj, niech dają kurwa, nie?
<laughs>
Znowu, profesjonalnie, mogę popykać.
Potrzebuję dropa. Od igla.
Idź na banan, idź na banan.
Uwaga, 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 uwaga. Będą wiedzieć.
Cofnął w domku mi, więc uważajcie. Z balkonu cofnął.
Dwóch leży z B.
Mówiłem? No, no.
Wchodzą. Jest już na bombsite.
O kurwa! Ale kurwa porwało temat. Ja pierdolę!
Ej.
Kurwa!
<laughs> Dobrze jest w chuj.
Ja pierdolę!
O kurwy!
Jakie Kongo kurwa! Czemu ta broń tak strzela?
Ej, dobra.
Bomba leży na środku. Dwóch leży z mida.
Okej, dobra, dobra, to pilnujcie, pilnujcie to.
Słyszę raz mida.
Ja zrotuję na B. Na A, przepraszam.
Zajebiście.
Rampa.
Klasa w chuj Matys.
Nice, kurwa.
Kurwa!
Jeszcze, macie pakę w domku.
Paris!
Mam pakę, nice.
Ej, kurwa, nic mi nie wchodzi.
Klasa kurwa w chuj.
Przysięgam, że widzę, jak wchodzą bania, a nie wchodzą, nie?
<laughs>
Ważne, że dajemy info.
Ej, jaki...
To oczywiście nie moja wina, tak? Tylko
Zauważcie to, jaki
Tak.
wina gry, tak?
kurwa Paris jest dobry w CS-a kurwa, teraz no joke, nie?
No wiesz, no wczoraj było zupełnie inaczej, trafialiśmy te banie, tak?
To jest kolejny dzień, jak ja
No właśnie, więc wina gry, no.
Dzisiaj się coś zbugowało, jakieś ustawienia serwerowe chyba nie pod nas zrobione specjalnie.
oglądam, on w chuj trafia, on jest szybki. Paris jest kurwa mocny, nie?
No, no.
Banan, banan.
Eee!
A, paka na A, paka na A.
Dobra, no spokojnie, kurwa.
Ja pierdolę, ale spray to poleciał. On w locie chyba dostał.
Poleciał Leciał.
O, o. Ciekawe to wyglądało.
Wziął bombę. Jesteś przy BS-ie. Położył.
Na A.
Oho! A, dobra.
Dwa jest.
Jest, jest, jest,
Jest środek BS-a.
Ma Glocka, jest uzbrojony po zęby.
na sajcie multi, na sajcie multi.
Uważaj.
Na sajcie?
Ta.
Tak, gdzieś na sajcie.
Kałacha też miał jak coś.
Poczekaj na Multiego, on jest na CT już.
Tak jest. Wow.
A, przypierdoliłem mu. Przypadkowo.
Trzech banan, czterech banan, czterech banan, trzech banan.
Tak, to jest cztery banan.
Dobra, dobra, to ja z mida CT.
Dobra.
O kurwa!
Ja idę od CT.
Wyczaił mnie jebany! Trzech wchodzi! Wchodzą, kurwa! I reszta weszła.
Kurwa, reloaduję, kurwa.
Dobra, dobra, kurwa.
Ja pierdolę, czemu ginę w taki sposób zjebany?
Pago. Kurwa, myślałem, że mnie tam nie sprawdzą.
O, AWP jest na B.
Jak zobaczyłem, specjalnie się tam
Znaczy na sajcie.
Kurde molek, no już był celowany, mogę inaczej zrobić.
schowałem, bo widziałem, że Saju zginął, więc uznałem, że kurwa nie sprawdzą mnie.
Dawaj, dawaj, za tymi kamień, tu, tu, tu.
A tutaj mnie sprawdzili, dostałem kurwa skanucha takiego, że chuj.
Ja nie widziałem, w którą stronę patrzę. Trup, jeden.
Chodzą.
Ale jeden, dobra.
Tak, rzuć, rzuć, rzuć.
Banan dwóch już wchodzi.
Tak, jeden minus jeden był.
Weszli.
Nice. Dobra.
Dobra, dobra.
Idziemy midem?
Uważaj, bo
Aaaa, kurwa!
Dobra, spokojnie.
Przepraszam, coś mnie ujebało, kurwa, w dupę.
jeszcze jakiś? <laughs> Kurwa, ale to spikowałeś.
Ja patrzę.
Do finału, ja pierdolę, i ten melanż obiecany przez Kuqe, jeśli wygramy, kurwa.
No kurwa.
Wielki finał.
Mit, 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 mit.
Dobrze, Zony?
Dobrze, Zony, dobrze, kurwa.
Jest banana, raszujemy, kurwa!
Leży z mida, kurwa.
Ja jeszcze jeden za boksami skampiony.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna.
Zobacz. Kurwa, Biblia!
Strumienie wódki.
Gdzie?
Gdzie?
Biblioteka, kurwa, do łącznika, do
Chuj wie.
No.
łącznika. Matius, masz go. Kurwa, jest tam Matius.
Chodź, idziemy midem.
16 HP mam, kurwa.
Jebaj go!
Dobra, dobra, dawaj na A.
Kurwa wie, kiedy powinien, a kiedy nie. I teraz wie, że powinien rozpierdala Saja.
Dobrze.
I kurwa mamy to!
Dobrze, mamy to!
Jest, zwycięstwo.
Kurwa, brawo!
No i kurwa, witamy!
GG!
Teraz to sobie można dojeść obiadek dopiero. Zasłużony.
Brawo, brawo.
Uff, okej.
O!
Fajnie było.
Zajebiście.
Ja pierdolę. Panowie, witamy w finale.
Zajebiście.
Nie zdecydowałbym się, Maniek.
A finał kiedy gramy?
Witamy w finale.